Witam Was serdecznie. Cześć mordeczki moje. Dzisiaj będzie nietypowy unboxing. Dostałem taką przejściówkę z i-Teca U S B C Metal Hub, czyli port U S B pełnowymiarowy w standardzie A i trzy zero, U S B trzy zero obsługuje niby, i H D M I port, czyli że możecie jednocześnie z kabla U S B C wyprowadzić sobie dwa, e, dwa różne przewody, na przykład podłączyć pendrive'a, myszkę czy coś i bezpośrednio jeszcze na przykład telefon czy tam tableta, ultrabooka, laptopa z U S B C, który ma oczywiście zintegrowane H D M I na pinach z U S B C, wyprowadzić sobie na zewnątrz. Po bokach nic tutaj więcej ciekawego nie ma. Jakby ktoś chciał kodzik, to proszę bardzo. Z informacji, jakie są tutaj, złącze U S B C z adapterem H D M I, t, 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 t. Dobra, specyfikacja. jeden razy H D M I obsługuje Full H D i sześćdziesiąt herców. No nie spodziewałem się lepszej specyfikacji za dziewięć złotych, bo tyle dokładnie zapłaciłem. Przesyłka gratis z X komu. Port U S B A pełnowymiarowy trzy zero do pięciu gigabitów na sekundę. To nie są gigabajty, pamiętajcie, gigabity. Podzielcie sobie to przez osiem, to wyjdzie, wyjdą Wam gigabajty. To jest maksymalny transfer oczywiście, niby. No ja wiadomo, różnie bywa ze specyfikacją. Jeden zintegrowany przewód U S B C, czyli to. To jest zresztą oczywiste. Yy, Or Thunderbolt. Nie wiem, może jeszcze ma na Thunderbolta. Pisze, że jest kompatybilny. Ciekawe. No działa ze wszystkim, co obsługuje wyjście wideo przez U S B C. Yy, oczywiście obustronne złącze U S B C. To chyba wszyscy wiedzą. U S B C Metal Hub. Dobra, nic tutaj więcej ciekawego nie ma. Kod kreskowy. Designed in Czech Republic, Made in China. Żeby nie było. Super, rozdarłem karton. Ok. Zdarza się.
To tylko kartonik. Dobra, jak to wygląda? Dobra, karton. Instrukcja. No instrukcja to jest chyba banał. Podłączacie albo działa, albo nie działa, nie? Ale ogólnie to może być też po prostu zwykły adapter. Yy, host U S B, tak zwane. Jeszcze było to nazywane bodajże host U S B O T G, czy coś w tym stylu w, przypad-, w przypadku nazewnictwa ze starej Nokii. Tak, przewód U S B C. Łap, ostrość, łap. Wygląda na aluminium, ale kto wie. Tak, z tej strony macie wyjście pełnowymiarowe chyba H D M I, mi się wydaje. Czekajcie sekundę. Pełnowymiarowe. Tak, wyjście jest pełnowymiarowe, nie jest to mini H D M I, zresztą mikro też nie, bo widać. Ja sobie tylko zrobię prosty test, bo nie mam pendrive'a akurat. Weźmiemy sobie mojego L G-ka. Podłączymy to sobie. Dioda się świeci, czyli działa. Podaje napięcie. Podłączę sobie tylko do U S B kabel i zobaczymy, czy naład-, będzie ładować. Będzie ładować, czyli teoretycznie U S B powinno być sprawne. No niestety nie mam na czym akurat przetestować, bo pendrive'a z w sumie też przejściówkę, bo też mam przejściówkę już taką jednego typu. Nie wziąłem ze sobą, zostawiłem na działce. Ale tak, działa, działa. Ale najważniejsze co? Zobaczymy sobie, czy działa H D M I. Kabel sobie odepnę. To mnie nie interesuje. Przejścióweczkę sobie zostawimy. Dajcie mi sekundę. Jak widzicie, mam telefon podłączony, jest przejściówka, już testowałem obydwie strony. Niestety mój L G nie ma funkcji y, przesyłania obrazu po wyjściu U S B C, czyli pewnie nie jest to zintegrowane z płytą główną. Jak widzicie, brak sygnału cały czas. No niestety, mimo użytego kabla, tej przejściówki. Jeszcze zaraz spróbuję, czy nie ma czasem takiej funkcji w przypadku mojej Nubii, którą aktualnie nagrywam, także czekajcie na info. Jeśli będzie takie coś działać, to podlinkuję pod tym filmikiem kolejny filmik już z testu, a jak nie, to będę musiał po prostu przetestować na OnePlusie kolegi, bo podobno z OnePlusa da się chociaż obraz streamować. Jeśli to Was interesuje, także poszukam jeszcze innych opcji, może z mojego Ultrabooka jeszcze, ale nie mam go też ze sobą. Jeśli podoba Wam się film, dajcie łapkę w górę i suba pod filmem. Jeśli macie jakieś pomysły na kolejne testy, to zapraszam do składania komentarzy pod filmami. Ja chętnie się zainspiruję ciekawymi pomysłami. Także do usłyszenia, trzymajcie się moje mordeczki, hej.